Święto Miasta i Gminy Halinów 2 maja 2014 przyciągnęło rekordowe tłumy. Według szacunków około 5000 osób. Podczas imprezy wystąpiły topowe zespoły muzyczne z gwiazdą, zespołem Piersi. Piknik zorganizowało Gminne Centrum Kultury i Urząd Miejski w Halinowie. Zanim rozpoczął się sam piknik, w kościele Najświętszej Marii Panny Matki Łaski Bożej w Halinowie odbyła się msza święta, którą odprawił proboszcz parafii ksiądz Robert Szewczyk. Po zakończeniu mszy poczty sztandarowe wraz z samorządowcami i mieszkańcami przeszli na teren Gminnego Centrum Kultury w Halinowie przy ulicy 3 Maja 8, by oficjalnie rozpocząć piknik. Paradę powitał burmistrz oraz konferencjer, którym w tym roku był znany zapaśnik Andrzej Supron. Na pikniku wystąpiły znane gwiazdy. Jako pierwszy rozgrzewał publikę zespół Bobby. Piosenki 16 lat czy Noce gorące to utwory, z których słynie Bobby. Przypomnijmy, że artysta gościł już na terenie gminy w 2011 roku na odpuście Świętego Rocha w Okuniewie. Kolejnym wykonawcą był zespół Dystans z wokalistką Renatą Dąbkowską. Wszyscy czekali przede wszystkim na przepiękną czerwoną jarzębinę. Sentymentalną podróż wspomnień odbyła kolejna artystka Sara May. Jak sama podkreśliła, spędziła w Halinowie najpiękniejsze lata dzieciństwa. Zresztą wielu mieszkańców dobrze ją pamięta jako małą dziewczynkę. Obecnie mieszka w Warszawie i jest matką półrocznego dziecka. Artystka zrobiła dla Halinowa wyjątek, ponieważ obecnie nie koncertuje. W dniu Święta Miasta odbył się turniej piłki plażowej o puchar przewodniczącego Rady Miasta Marcina Pietrusińskiego. Nagrody wręczył na scenie osobiście sam pan przewodniczący wraz z radnymi. Ważnym punktem corocznego Święta Miasta i Gminy jest moment wręczania honorowych wyróżnień. W tym roku decyzją Rady Miejskiej w Halinowie tytuły zasłużony dla gminy Halinów otrzymały dwie instytucje: Bank Spółdzielczy w Halinowie i Gminna Spółdzielnia Samopomoc Chłopska.
Ja z tego miejsca bardzo serdecznie obu instytucjom gratuluję. Jestem w pełni przekonany, że były to tytuły bardzo zasłużone za wieloletnią pracę na rzecz naszej gminy.
Kwiaty i pamiątkowe tabliczki wręczone zostały w obecności m.in. wojewody mazowieckiego Jacka Kozłowskiego, wicemarszałek Janiny Ewy Orzełowskiej, posła Krzysztofa Borkowskiego, radnych Rady Miejskiej w Halinowie, radnych powiatowych i innych. Na zakończenie części oficjalnej nastąpił bardzo miły moment. Burmistrz Halinowa Adam Cieszkowski wręczył kwiaty i podziękował sponsorowi generalnemu tegorocznego Święta Miasta i Gminy, panu Mirosławowi Lesińskiemu, autoryzowanemu partnerowi firmy Wiesman. Około godziny 20:30 publiczność doczekała się wreszcie zespołu Piersi, czyli Gwiazdy Wieczoru. I było warto. Będzie zabawa, będzie się działo, rozpoczęli Bałkanicą. Koncert skończył się kilka minut przed 22, a członkowie zespołu z Adamem Asanowem na czele rozdawali autografy i robili fotki z fanami jeszcze przez ponad godzinę. A fotki te po chwili lądowały na Facebooku i wszyscy wiedzieli, co działo się w Halinowie 2 maja.
Po koncercie zespołu Piersi rozbłysło niebo. Pokaz sztucznych ogni to tradycja święta miasta i gminy. Było już kilka minut po 22, kiedy na scenie pojawił się zespół Top One. To kultowe trio Disco Polo porwało publikę na blisko godzinę, a na zakończenie pikniku dyskotekę do godziny 24 poprowadził zespół Raven z Halinowa. Specjalne podziękowania należą się sponsorowi generalnemu Święta Miasta i Gminy Halinów 2014, panu Mirosławowi Lesińskiemu, autoryzowanemu partnerowi firmy Wiesman. Do zobaczenia za rok.